Edyto, gdy przyjęłaś propozycję bycia prowadzącą dziesiątej i jedenastej edycji programu Hotel Paradise, czy miałaś jakieś obawy? Czy na przykład bałaś się porównań do Klaudii?
Liczyłam się z tym, że, że takie porównania, a potem pytania właśnie dziennikarzy będą się pojawiać, że będą różnego rodzaju komentarze. Natomiast, no, tak jak mówię, miałam dwie opcje na stole, mogłam się zgodzić lub nie. Fajne na pewno jest to, że ten wydźwięk przekazania tej pałeczki przez Klaudię był w takim bardzo pozytywnym tonie, bo, bo też myślę, że byłoby mi o wiele trudniej, gdyby coś komuś zostało odebrane, a tutaj wiemy, że ja nikomu nie zabrałam, nie zabrałam w tym przypadku Klaudii roli prowadzącej Hotelu Paradise, tylko Klaudia jest po prostu w ciąży, nie mogła sobie pozwolić na tak daleki wylot i trzeba było znaleźć kogoś, kto dziesiątą i jedenastą edycję poprowadzi. Dostałam tę propozycję ja. Oczywiście jest mi bardzo, bardzo miło i dziękuję stacji oraz Lidii Kazen za zaufanie. Natomiast dostaję bardzo dużo pozytywnych takich wiadomości wsparcia od osób chociażby takich, które do tej pory nie oglądały Hotelu Paradise i na przykład piszą mi, że zaczną oglądać dla mnie, co jest oczywiście taką najprzyjemniejszą rzeczą dla mnie, że, że mogę gdzieś nowego widza przyciągnąć do, do programu. Też jesteśmy z Klaudią różne.